Grudniowe mangowe nowości, część pierwsza. Od Kotori dostaniemy 6 pozycji, Zatracony w innym świecie, ostatni tom Gigantis i ostatni tom Krainy Skrytobójców. Następnie mamy nowość i jest to Omori i do tego jeszcze kolejne tomy Cat Street oraz Gantz. I z tego póki co zamówiłem Gantz na twardo, no i Omori chciałbym wziąć na premierę, żeby wam je pokazać. Z kolei Waneko zaczyna miesiąc od ostatniego tomu My Hero Academia. Następnie nowa powieść Nieczysta gra, kolejne tomy mang Sąsiedzka opowieść Blue Lock, następnie nowość Twój list, następnie kolejna nowość z Nieśmiałej Panny w Brzydką Kotkę i kolejne tomy Ziemia i obroty, Gogo Loser Ranger, Light Novelka ReZero, Tokyo Revengers, Dolly Kill Kill, Przeznaczeniem złoczyńców jest śmierć, Przytulny dom Chi, Bless, Mars, Podróżując pod księżycem przez inny świat, Niebezpieczny sklep osiedlowy, Kto widział taniec pawia, Dziewczyna do wynajęcia, Dungeon Meshi, Królestwo Kwarcu, Przyjacielskie rozgrywki, Make Exorcist Fall in Love, Heart Gear, Idolka zabójcy oraz dwie nowości, Tańcząc ze wstążką oraz Bastard. Sporo z tych tomików planuję uzupełnić, bo są to serie, które zbieram, ale zdecydowanie najbardziej interesują mnie nowości, no i chyba najbardziej chciałbym zobaczyć, jak wypada Bastard na papierze. Dajcie znać, co wybierzecie, no i kolejna część premier już niedługo.